13 grudzień 2021. Jestem w Bytomiu na holu dworca PKP. O 15:28 pojadę pociągiem do Gliwic. To taki pierwszy przejazd od prawie 20 lat. Pociąg do Gliwic odjeżdża z peronu czwartego.
Stoi na torze czwartym przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:28.
Pociąg ruszył. Ulica Towarowa w Bytomiu. Tamta linia biegnie do Tarnowskich Gór. Stacja Bytom Bobrek, ale pociąg się tu nie zatrzymuje. Mostem u góry biegnie ulica Konstytucji. Dawna Huta Bobrek. Pociąg jedzie linią kolejową 132, potem chyba 147. Generalnie wzdłuż drogi krajowej numer 88. To właśnie ta droga. To już Gliwice. Pociąg zbliża się do stacji. Stacja Gliwice. Siadam.
Tym samym pociągiem będę wracał za 15 minut, 16:02 do Bytomia. A tym pociągiem przyjechałem. To jest pociąg o nazwie Elf 2, wyprodukowany w bydgoskiej Pesie. Wsiadam do tego pięknego elfa i wracam do Bytomia. Pociąg rusza ze stacji Gliwice do Bytomia. Skład minął stację Zabrze Biskupice. Bytom Bobrek. Tu widać kopalnię. Stacja Bytom. I to koniec mojej wycieczki na trasie Bytom, Gliwice, Bytom. Połączenie powróciło na tej trasie po 20 latach. Powróciło wczoraj w rozkładzie jazdy z 12 grudnia. Wyszedłem już z dworca kolejowego, jestem na dworcu autobusowym. I to tyle mojej wycieczki. Pozdrawiam.